Tutaj zrobiłem odkład jednoramkowy. Jedna, jedna ramka z pokarmem, jedna ramka z czerwiem, jedna ramka węzy i jedna ramka odbudowana. Może nie w tej kolejności, co pokazuję, ale tak to mniej więcej tu zostało zrobione. Tutaj najprawdopodobniej ze względu na brak czasu dzisiaj jeszcze spróbuję za jakieś trzy cztery godziny albo na sam wieczór poddać matkę, zobaczyć, czy, czy ją wygryzą i czy ją przyjmą. No jutro zobaczę, czy, czy ją wygryzły i czy ona żyje. No i troszeczkę tak wiem, że to nie powinno tak być, ale no tak muszę zrobić ze względu na trochę brak czasu w ostatnim, w, w ostatnim okresie. Spróbować myślę, że warto. Jak nie, no to tą rodzinę połączę z powrotem z tamtą i będzie temat zamknięty. Ale mam nadzieję, że to się uda. Dzięki za oglądanie dzisiaj i za te agresywne pszczółki. Tu zostało zamknięte, zobaczymy, co z tego wyniknie. No i na tyle, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. No to co, spróbujmy dać mateczkę do, do ula. Zobaczymy. Znowu mrowy. Powiesimy klateczkę, otworzymy klateczkę. No i niech się dzieje, co się ma dziać. Zobaczymy, czy to się uda wszystko. Zobaczmy, czy w ogóle zainteresowanie jest matką. Bardzo dużo mrówek jest, to inna sprawa. Wlazły już tutaj do klateczki, wszędzie wlazły, cholery jedne. Wyłamiemy wejście. To jest jedna dniówka z wczoraj. Nie wiem, czy będzie widać. Widać czy nie widać? Widać. Okay. Zobaczmy, czy nam się ten numer uda. Troszkę więcej miejsca zrobić.
No dobra, i jutro sprawdzimy, czy nam się to udało. Czy wypuszczą matkę. Szum jest bardzo duży. Poczekamy, aż sobie wlecą do ula. Pszczoły z powrotem wejdą. No i jutro sprawdzimy, czy nam matkę nie ścięły, bo pewnie ją wypuszczą. Czy nam nie ścięły matki. To narazka. Okej, poszło. No to zobaczmy, czy wypuściły matkę i czy jej nie ścięły. No matuli tu nie ma, czyli ją wypuściły. Czyli matula wypuszczona. Teraz zobaczmy, czy jest na ramce, czy, czy ją czasem gdzieś na dole nie ścięły. No jeszcze mogła polecieć sobie gdzieś do lot godowy już od razu, ale wątpię. Tu jej nie widzę. Na tej ramce też jej nie widzę. Tu jest z czerwiem przełożonym. Tu jest jakiś truteń. I jest matula na ramce. Nie ścięły jej. Jest ładna matula. Bardzo ładnie. Czyli przyjęły matkę. Czyli poddanie na szybkiego. Zdało egzamin. Dwie, trzy godziny tylko przerwy było. Eee, bezmatecznej, że tak powiem, czyli zrobiony odkład. trzy cztery, no, trzy cztery godziny odkład sobie był bez matki. Podana wieczorem wczoraj klateczka z matką jednodniową i została przyjęta matula. No to teraz czekamy na to, aż się unasieni, czyli dajemy temu ulikowi spokój. Dajemy temu ulikowi spokój.
I czekamy na rozwój sytuacji. Sprawdzajmy, czy tu nie ma jakichś mateczników z poprzedniego ula. Jest dużo miseczek, więc już tam te pszczoły coś kombinowały. Ta matuwa się musi unasienić jeszcze i będziemy sprawdzać, co się dzieje za tydzień, półtora. Dajemy mu spokój. Jedzenia tutaj mają całą ramkę plus, plus to, co tu mają u góry. Więc nie powinno im zabraknąć jedzenia. Na ramce już tutaj zaczęły pracować, gdzieś już pobieliły gdzieniegdzie. To im zostawiamy. No i ramkę jedną odbudowaną zostawiamy. Zamykamy. I cieszę się niezmiernie, bo pogoda ostatnio była fatalna do poddawania matki, ale widzę, że sobie pszczółki poradziły, przyjęły i należy się z tego cieszyć. Dzięki za oglądanie.